Sytuacja trochę wymyka się spod kontroli, przynajmniej spod kontroli Sanhedrynu. Nie potrafią sobie poradzić z głoszonym słowem przez Piotra i Jana i jeszcze z tym ewidentnym znakiem, któremu nie da się zaprzeczyć, który wszyscy widzieli. Ale mimo tych jawnych znaków, tej mocy słowa, oni dalej trwają w swoim uporze. No i jedyny sposób, jaki mają, no to można powiedzieć na razie taka miękka jeszcze, ale jednak przemoc. Siłą zabronimy im przemawiać. Zakaz. I kiedy słucham tych słów, to budzi się we mnie nastolatek. Taką mam historię życia, że gdzieś w pewnym momencie bardzo się buntowałem i miałem takie postawy antysystemowe. I trochę działania apostołów są takie właśnie antysystemowe. Tylko jest tutaj jedna ważna różnica, że to nie jest taki bunt dla buntu, że i tak będziemy głosić, zakazujcie sobie, mówcie co chcecie. Tylko to jest taki bunt, który wypływa właśnie z tej radości spotkania zmartwychwstałego, z tego, że nie możemy się tym nie dzielić, tą radością, która nas przenika z powodu tego, że Pan zmartwychwstał, że jest pomiędzy nami, że dał nam Ducha Świętego. Zatem to nie jest bunt dla buntu. Taki bunt często bywa destrukcyjny. To jest takie właśnie niszczenie tego, co mi właśnie w tym momencie nie pasuje, co mi się nie podoba. A z głoszenia przecież Piotra, Jana i innych apostołów wypływa życie. To jest taki bunt, który można powiedzieć jest napędzany przez samego Pana Boga, a Pan Bóg nigdy niczego nie niszczy, ale stwarza wszystko nowe. To jest głoszenie, które niesie świeżość Ewangelii, nowość, nowość, którą trudno czasem przyjąć, kiedy ktoś ma trochę zamknięty umysł, ale to jest nowość i świeżość Ewangelii, która uwalnia, która prowadzi do pełni życia i ostatecznie też do spotkania ze zmartwychwstałym i przemiany życia.
Wydawałoby się co jak co, ale uczniowie, apostołowie powinni uwierzyć w zmartwychwstanie. Natomiast Marek, ewangelista, nie boi się nam ukazać uczniów w nieco nie do końca komfortowej sytuacji, w której się znaleźli, bo Pan Jezus zaczął im wyrzucać ich brak wiary i upór, to, że nie byli w stanie uwierzyć kobietom.
Czasem może nam się wydawać, że powinniśmy być idealni, że już tak długo chodzimy do kościoła, że już przeczytaliśmy tyle lektur duchowych, może nawet czytamy Biblię, słuchamy chlebaków, a ciągle jesteśmy niewystarczający. Ciągle nam brakuje jakoś tej wiary, żeby się nią podzielić, żeby zachęcić może drugiego do tego, żeby zaprowadzić go do Chrystusa, do Kościoła. Tymczasem Jezus pokazuje, że Jemu to wcale nie przeszkadza. Że to, że rzeczywiście uczniowie mieli ten brak wiary i upór, jest pewnym faktem, ale to wcale nie przeszkadza Panu Jezusowi, żeby ich posłać i żeby powiedzieć do nich: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię. To pokazuje, że nawet jeśli nam się wydaje, że mamy bardzo mało, że mamy bardzo niewiele, może jeden na dziesięć tego, co chcielibyśmy osiągnąć, to to jest wystarczające do tego, żeby iść i głosić Ewangelię. Dlatego, że to działa trochę tak jak zapałka, która jest w stanie rozpalić znacznie więcej niż, niż nam się wydaje. Jedną zapałką możemy zapalić albo świecę, albo możemy zapalić y, ognisko, a nawet cały las jest w stanie zapłonąć od jednego płomyka, którą jest zapałka. Bądźmy zatem dobrej wiary i zobaczmy, że nasza wiara pomnaża się wtedy, kiedy nie boimy się nią dzielić, kiedy nie zostawiamy jej dla siebie i oczekujemy, aż ona będzie nie wiadomo jak wielka. Jeśli rozpoznajemy w sobie jedynie ten płomyk, a wierzę w to głęboko, że tak jest, to jest wystarczające dla Pana Jezusa, żeby nas posłać po to, żeby głosić dobrą nowinę całemu światu.
Jeśli chcesz, żeby nasze nagrania były lepiej widoczne w internecie, zostaw lajka lub komentarz.